Dzień dobry. Słuchajcie, to już dziś. Lędzińska Pętla MTB. To się właśnie dzieje. Wyścigi dla dzieci na stadionie oraz główny wyścig tutaj na terenach leśnych. Już za parę minut puszczamy kategorie dziecięce. Potem wyścig główny. Nie możemy się tego doczekać. Mamy mnóstwo zawodników zapisanych. Mamy świetne atrakcje, strefę grillową, więc to się będzie działo. To już za chwilę. Puszczamy ekipę, mierzymy czasy, a potem dobra zabawa tu na miejscu w Lędzinach. Lędzińska Pętla MTB. Zapraszam. Więc o wpół do robimy start pierwszej grupy. Jak tylko skończą, chwila przerwy, puszczamy drugą grupę. Dajecie, dajecie młodzi. Bardzo dobrze, brawo.
Powiem szczerze, że jeździmy cały rok po całej Polsce. Córka należy do ziemi brzeskiej, ma 10 lat. Dzisiaj jej taki 43. wyścig. No krótka trasa, jeździ na większych dystansach, ale jestem bardzo mile zaskoczona, ponieważ jeśli chodzi o organizację, to wszystko to jest, co to jest przygotowane, to nie spotkałam się jeszcze z takim czymś, jeśli chodzi o wyścigi. Jedynie w Kędzierzynie-Koźlu jest też bardzo wspaniała organizacja, ale tutaj przeszli się samych siebie.
Dla nas też to jest taki pierwszy raz, gdzie takie zawody robimy, bo jest to też i wyścig główny, ale też wyścigi dla dzieci. Ta koncepcja się będzie zmieniała, więc mamy nadzieję, że za rok powtórzymy to w jeszcze większej skali, jeszcze w większej ilości dzieci. Zapraszamy również za rok Państwa.
Przyjedziemy na pewno, mój syn startuje dzisiaj na dystansie 24 km, więc mamy nadzieję, że no, uda mu się coś tam, ale naprawdę gratuluję organizacji.
Świetnie, świetnie. My jako Stowarzyszenie Lędziny od Nowa, jako organizatorzy witamy wszystkich. Cieszymy się, że tu jesteście. Wraz z partnerami Śląska Partia Regionalna, Miasto Lędziny, MJ, Triteam, Nemos. Wraz z nami jest też OSP i Policja, więc na trasie jest kilka długich prostych, kilka zjazdów, podjazdów, kilka miejsc bardziej niebezpiecznych, na to uważajcie, są odpowiednio oznaczone wykrzyknikami, a w miejscach, gdzie są dolne przeszkody lub jakiegoś typu korzenie, betoniki, są one oznaczone żółtą farbą. Ja dziękuję, teraz kilka słów od pana burmistrza.
Dziękuję. Ja też bardzo krótko witam Państwa serdecznie. Jest mi bardzo miło, że mogę Was gościć w naszym mieście i mam nadzieję, że będziecie świetnie się bawić. Krzysztofie, też nie będę przedłużał. Życzę wszystkim powodzenia, bo już jesteśmy parę minut po czasie. No i startujemy. Życzę powodzenia, jak najlepszych wyników, no i żeby wszyscy zakończyli cali i zdrowi. Powodzenia, dziękuję.
Witam wszystkich. No, powiem tak, od lat organizujemy tutaj różne zawody, imprezy sportowe. Miejsce z ogromnym potencjałem. No, co pokazują te zawody na przykład. Pierwszy raz organizowane są zawody MTB. Myślę, że sporo uczestników i sporo będzie zadowolonych uczestników. Teren wokół zalewu jest świetnym miejscem do organizacji takich imprez. No i myślę, że w przyszłości, jeżeli zabezpieczymy, zagospodarujemy odpowiednio ten teren, zadbamy o to, to możemy tutaj fajne imprezy w dalszym ciągu organizować, jeszcze większe niż do tej pory organizujemy.
Puchar MTB, wspaniałe wydarzenie w Lędzinach na naszym obiekcie Zalew, który co prawda w tym momencie jeszcze jest bardzo zaniedbany, ale myślę, że w przyszłości właśnie to miejsce będzie tętnić życiem dla rowerzystów, dla spacerowiczów, dla rolkarzy. Także mam nadzieję, że tutaj właśnie w tym miejscu, gdzie dzisiaj odbywa się Puchar MTB, w przyszłości będzie tętnić życie, życie rekreacyjne, ale również sportowe. Dzisiaj wspaniałe zawody, pogoda kapitalnie dopisała. Życzę wszystkim tutaj, żeby uzyskali jak najlepsze wyniki. No i przede wszystkim dziękuję organizatorom, bo trasa jest przygotowana kapitalnie, 100 zawodników, także dzieje się w Lędzinach i to mnie bardzo cieszy.
Tak, idziemy, słuchajcie, teraz kończymy. Pierwsi zawodnicy zjeżdżają, lecimy z medalami, żeby to zrobić. Potem spotykamy się na strefie grillowej, aby wręczyć główne nagrody wygranym w kategoriach i w kategorii poszczególnej, w kategorii Open. I to jest cel za chwilę, jak zawodnicy zjadą. A w tej chwili wręczamy medale.
No, trasa szybka, płaska, prosta technicznie, ale no też wymagająca, bo nie było gdzie odpocząć. Także fajnie, pogoda dopisała, nie? W miarę ciepło. No, jestem zadowolony. No najcięższe to było wymijanie pozostałych zawodników. A tak to trasa była, no tak mówię, szybka i w miarę prosta.
Nie no, świetna trasa. Super się jechało.
Dla każdego.
Elegancko. Dla każdego. Myślę, że dla każdego. No co niektórzy tam troszkę musieli uciekać, <laughs> ale myślę, że bez stresu.
Super. Najlepszy lędzinianin, najlepszy lędzinianka. To będzie na koniec.
O wielkie, wielkie, wielkie brawa dla Krzysia Magorza, który to jest jego dziecko, on zorganizował tę lędzińską pętlę, pierwszą edycję, ponad 100 osób, no, z życia wyjęte, żeby to zrobić, to wszystko dla was, także jeszcze raz serdeczne, wielkie, mocne, ogromne brawa dla niego.
Kochani, tak rzeczywiście było dzisiaj i oby tak było do końca. Tutaj kolega rzeczywiście wkłada w to serce, a ja powiem dodatkowo, na trasie było naprawdę przygotowane idealnie. Patrząc na imprezy z różnych stron, bo jeździmy trochę, no to tak od 1 do 10 to tak 10,5 dzisiaj. Więc słuchajcie, zaczęliście bardzo mocno i oby tak było do końca i żebyście wam sił i nie zabrakło wam chęci. Wolontariusze wspaniali, nie na komórkach bawili się, tylko po prostu pokazywali wręcz. Naprawdę nie wiem, skąd oni byli, gdzie się urodzili, była taka młodzież chyba tylko u was w Lędzinach. Wielkie brawa jeszcze raz, kochani, naprawdę wielkie brawa. Dziękujemy, przyjedziemy za rok.
Słuchajcie, zakończyła się pierwsza lędzińska pętla MTB. Ponad 70 zawodników, liczna tutaj grupa dzieci, wspaniałe emocje, atrakcje, nagrody. Słuchajcie, udało się. Nie zdawaliśmy sobie sprawy jako organizatorzy, że może to być ten poziom imprezy, taka ilość ludzi się w ogóle zgłosi. Więc naszym celem jest to, żeby za rok to powtórzyć, zrobić to jeszcze lepiej, jeszcze na lepszym poziomie. Także zapraszamy wszystkich. No i co, widzimy się za rok, mam nadzieję. Dziękuję.